No, witajcie. Wracam do Was z tą przyśpiewką, gdyż ponieważ postanowiłam znowu nagrywać. Miałam dłuższą przerwę, no, z przyczyn obiektywnie niezależnych ode mnie, ale cieszę się, że wszystko się już ułożyło, unormowało na tyle, że mogę znowu prowadzić kanał, że mam do tego chęci i siły, i zdrowie. No więc wracam. No jeszcze nie wiem dokładnie, w którą stronę to przekierować. Na pewno będą nagrania wokalne umieszczane co jakiś czas, dlatego że zaczęłam śpiewać. No zawsze chciałam to robić i postanowiłam, że, prawda, już nie przy garach, no tylko, prawda, jakaś płyta, czy tam, nie wiem, jakiś festiwal, tam, nie wiem, Sopot, od przedszkola do Opola, no każdy musi jakąś swoją niszę znaleźć. Więc właśnie w tą stronę idę, takiego twórczego rozwoju. No i to tyle z takiego chwalenia się, co u mnie, nie? Mam nadzieję, że u Was też dobrze, że sobie jakoś dajecie radę. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. No i pozdrawiam Was cieplutko, serdecznie bardzo. Do zobaczenia.